Te czerwone gwiazdki przed oczami, to poczucie tego, że zamiast głowy mam, kurwa, planetę ciemną, jakąś taką ciemnej materii. To wszystko jest okej, tak?
Kochamy cię, Afro.
Brak oddechu jest okej. Poczucie, że jest się zerem, jest okej. No tak. Terapeuta mówił mi to samo. Zajebisty terapeuta, polecam.
No, brawa, brawa.
Panie doktorze, zabijam dzieci. No dobrze, dobrze. Józef Fritzl, Józef Fritzl, hop, hop, hop. Walczyk sam ze sobą, krtań zatyka coś. Świetnie, nienawidzę, klęczę słabo dość. Oto idealny jest dzień, samotny dzień. Bądź uprzejma, kiedy odrzucasz mnie. Gdyż bardziej niż kim jesteś i co wiesz, obchodzi mnie, czy nadal śpisz, czy wciąż z przytulanką śpisz, niż co wiesz. Naprawdę mi jest strasznie wstyd. Jeśli mówię zadzwoń, to wtedy myśl dzwoń. Ubrałbym cię tylko w 1000 słońc. O, jak teraz mógłbym ochroniarzem być, walczyć sam ze sobą i więcej nic, więcej nic, więcej nic. Gdyż bardziej niż kim jesteś i co wiesz, obchodzi mnie, czy nadal śpisz, czy wciąż z przytulanką śpisz, niż co wiesz. I naprawdę mi jest strasznie wstyd, że bardziej niż kim jesteś i co wiesz, obchodzi mnie, czy nadal śpisz, czy wciąż z przytulanką śpisz, niż co wiesz. I naprawdę Jest strasznie wstyd, więc będę się suszył w piekle nie własnego pomysłu. To ty z roztrzęsionych tkanek umiesz wysnuć sieć, wywróżyć urok, wyciągnąć mimochodem skromny wniosek, że gdy czuję się dotknięty, ja śmieję się tym głośniej i ty jednak chcesz postawić na właściwego kota. Znów trening błyskawic oczami, gdyż będę kochać jak Latynos demonstrację i protest. Mówił mi ojciec, jeśli stawiasz wszystko na jedną kartę, niech to będzie dama, chłopcze, spójrz tam. Bardziej niż kim jesteś i co wiesz. Obchodzi mnie, czy nadal śpisz, czy wciąż przytulanką śpisz, niż co wiesz. I naprawdę mi jest strasznie wstyd, lecz bardziej niż kim jesteś i co wiesz. To mój ojciec właśnie gość. Jak on to wytrzymał? Bardziej niż kim jesteś i niż co wiesz, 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 niż co wiesz. I naprawdę jest mi straszny wstyd. Jest mi straszny wstyd. Jest mi straszny wstyd. Straszny wstyd. Strasznie wstyd. Chciałbym być karaka, żebym koło ciebie skakał. Chciałbym być karaka, ja wtedy bym koło ciebie skakał. Skakał, skakał, skakał. To jest! Brawo! Mogę powiedzieć tylko jedno. Brawo, brawo, Brawo! Brawo przede wszystkim dla Zygmunta Hoffmana, mojego ojca, którego właśnie przedstawiłem. To jest kurwa gość, zapewniam was, to jest kurwa taki gość, że ja aspiruję do tego poziomu i ni chuja kurwa nie jestem jeszcze nawet, wiecie, tak blisko. Barbara Derlak to jest kolejna osoba, do którego poziomu aspiruję i nie jestem ni chuja nawet blisko. Pozdrawiam was. No a teraz przechodzimy już bliżej nieco mojego poziomu aktualnego. Miłosz Wośko, proszę Państwa. Michał Szturomski. Maciej Szczyciński. Geniusz pięciu strun. I Artur Haber, geniusz pięciu naciągów.